Jesteśmy dzisiaj w miejscu, w którym narodziła się pizza. Miejscu, dzięki którym możemy cieszyć się pizzą również w Polsce. I z okazji Dnia Pizzy pojechaliśmy sprawdzić i stestować najstarszą czynną i jedną z najstarszych pizzerii w Neapolu. Odwiedzimy te dwa lokale, zobaczymy, co serwują. W jednej wiem, że jest bardziej turystyczny, drugi nieco troszeczkę mniej. Kto jak wygląda jakościowo, jak wyglądają pizze, jakie jest menu, ile kosztuje, co dostaniemy. Zapraszam wszystkich i świętujmy razem ten fantastyczny dzień. Dobra, dotarliśmy, jesteśmy na miejscu, potrzebujemy zabrać bilecik, powiedzieć ile osób. Jak będzie nasz numerek, wtedy wchodzimy, zamawiamy, co? Chyba wszystkie cztery spróbujemy, chłopaki, weźmiemy, ogramy sobie. Cztery chłopaki, cztery pizze. No dobra, tu się zamyka, zaraz nie sprawdziliśmy. W Google było napisane do dwudziestej trzeciej, chcieliśmy zjeść w tym starym, antycznym miejscu, ale zjemy wtedy tutaj. Przekazali nas.
Kurwa, bez sensu.
Bez sensu. Wracamy później.
No.
Krecik słusznie, widzisz, i to jest człowiek, jakiego potrzebuje każda ekipa. On powiedział, nie, tam nie, mamy zjeść tu, w tym starym miejscu, z tego starego pieca. Co, zobacz, mamy cztery typy pizzy. Margherita, marinara, kozakka oraz pół na pół, słuchaj, Marita, czyli marinara z margaritą. A co ja podobno wszyscy mówią, że się nie robi pizzy pół na pół we Włoszech. <laughs> A tu mamy jeszcze opłata za coperto. jeden euro, czyli jak usiądziesz i zamówisz tylko coś do picia, doliczą ci euro. Jak zamówisz pizzę, też doliczą ci euro, nie? Takie opłata...
Serwisowa.
Myślę, że dużo, dużo osób wie, jak ktoś nie wie, to jest taka opłata za miejscówkę, tak jakby, nie?
Serwisowa.
Serwisowa, tak, o to chodzi.
Uważasz, Wojtek, że to jest scam, że tak robią?
Uważam, że trochę tak.
Dlaczego tak uważasz? Dlatego, że jesteś przekonany, masz przekonania polskie i wychodzisz z założenia, że tak powinno być?
To tak jak... Nie. Tak. Uważam, że jak patrząc na to, że na przykład branie czterech, trzech, trzech, czterech złotych za zwykłe pudełko do pizzy na wynos to jest scam, to branie czterech złotych za to, że siadasz w pizzerii po prostu do stolika, to też uważam, że to...
Ale nie, bo te pieniądze są też za to, że ktoś ci to przynosi, serwisuje cię w pełni, wiesz. Wszystko, co potrzebujesz, masz dostarczone i tak dalej, jesteś zaopiekowany. No i za to biorą opłatę w wysokości czterech euro.
No ale z góry zawsze to jest wliczone w biznes, nie? W, pizz- w pizzę z reguły masz wliczone.
Tak, zazwyczaj mamy to wliczone w pizzę. Zastanawiam się tylko, czy było tak, że to było od początku wliczone w pizzę, a potem wymyśli, a dodajmy jeszcze coperto, czyli zaróbmy podwójnie.
Branie trzech, czterech złotych za zwykłe pudełko do pizzy, no to to jest scam, no.
To jest zarabianie na tym, że chcesz ją wziąć na wynos, czyli nie zajmujesz miejsca, nie zużywasz po prostu jakby lokalu, serwetek, tego wszystkiego, bierzesz pizzę na wynos, Teoretycznie jesteś tak naprawdę lepszym klientem dla lokalu troszkę. W teorii lepszym, bo jeżeli usiądziesz na miejscu, weźmiesz coś do picia, tego typu rzeczy, to wiadomo, że zostawisz więcej pieniędzy, ale jeżeli weźmiesz tylko pizzę, usiądziesz na miejscu, nic do picia, to lepiej, żebyś wziął, wziął na wynos. Teoretycznie bardziej się opłaca lokalowi dać ci to pudełko w cenie już pizzy czy coś.
No ale niemniej zazwyczaj wydaje mi się, że jak ktoś już siada, to kupi chociaż jakieś picie albo coś, nie?
To zawsze bierzesz pizzę i bierzesz napój. A szczególnie w restauracji jak siadasz, to zawsze bierzesz coś do jedzenia i bierzesz coś do picia.
Tak, podwójne picie. Czasami jest dwa, dwa i pół euro płacisz za jedną, za jedną kopertę.
Ale to jest za osobę czy za stolik?
Za osobę.
Aha, to w ogóle kolejny case, że to nie jest za to, że za miejsce, tylko za osobę.
Nie. Za osobę.
Wielki skam, widzowie, wielki skam!
Jak jesteśmy w czwórkę, to już jest cztery euro, to masz dwadzieścia złotych za to samo to, że siadasz w lokalu.
No.
Wojtek, gdybyś miał jeść jedną pizzę do końca życia, jaką pizzę byś wybrał?
Pizza wujka Paolo oczywiście.
Nie, no nie, no nie, no nie chodzi mi o pizzę, o skąd końca życia.
<laughs> A nie, nie chodziło mi o pizzę, że skąd, tylko o kompozycję tutaj.
A, A, pizza wujka Paolo.
On, on, on wie co dobre.
Albo nie, zmieniam jednak Romanę bym wpierdał. Znaczy jadł cały.
Wujek, jaką, jaką pająk jadłby pizzę do końca życia?
Ja, ja bym parmę jadł. Szynka parmeńska, parmezan, rucola, pomidorki, bez sosu pomidorowego tylko.
Ja bym wziął margaritę di bufale i mógłbym jeść ją do końca życia.
Dzisiaj zjadłem batonika proteinowego na śniadanie. W sensie bardzo dumny. Mało cukru, mało węgli i dużo białeczka. Tak teraz wujo się żywi. Jest nie do pomyślenia, żeby w lokalu gościu, który pilnuje kolejki, jest takim hostem, spalił sobie peta i <laughs> kurzy sobie, kurzy sobie w lokalu, pilnując kolejki. U nas nie do pomyślenia, stary. Jedna gwiazdka razy tysiąc by była wszędzie. Brakuje nam już bardzo niewiele do trzystu tysięcy subskrypcji na YouTubie. Jak klikniesz ten guziczek, przebijemy, będzie mi naprawdę bardzo miło. Lecimy na pizzę. Przyznam szczerze, że jest jakiś taki poziom ekscytacji, tak jakbyśmy byli, mieli wsiąść do fajnego rollercoastera, jechać gdzieś wysoko. Jednak być w takim miejscu to jest naprawdę ciekawe przeżycie, spróbować tej, tej, tej legendy, prawdziwej legendy. Jakiś czas temu wystartował sklep Wujka Paolo, w którym również takie włoskie delicje, jak oglądacie, możecie zamówić do siebie do domu. Salami, sery, mozzarella, wszystko co potrzebujecie do zrobienia pizzy, antipasto, a niedługo również też makaronu. Także jeżeli macie smaka na włoskie produkty, to serdecznie zapraszam. Zamówiliśmy pizzę, okazało się, że nie robią już tej pół na pół marita, czyli margarita z marinara. Zamówiliśmy dwie margarity, jedna marinara i kozaka.
Nie sprzedała się chyba, co? Taka pizza po prostu.
Myślę, że oni mieli za dużo bałaganu z tym może. No i co, czekamy. Wygląda to tak, że nagle wpuszczają całą salę, to chyba po tej przerwie, po tej przerwie obiadowej, wszyscy na raz, uporządkowane, wjeżdżamy, zamówione, czekamy. Myślę, że zamówiliśmy praktycznie jako pierwsi. Długo nie będziemy czekali, parę minut, tutaj wszystko idzie raz, dwa. No i czego się spodziewamy? Przede wszystkim miękkiej, lejącej się, takiej gumowatej, naleśnikowatej pizzy. Z tego to miejsce słynie ciasto delikatne, mięciutkie. Pizza robiona przede wszystkim na bardzo dobrym sosie pomidorowym. Ten sos pamiętam, jak spróbowałem, zamówiłem sobie marinarę. Po prostu zakochałem się w nim, naprawdę. Jest tak słodziuteńki. No i co? Zobaczmy, jak to wygląda. Soczyściutka. Leje się z niej. Przede wszystkim co się rzuca na pierwszy rzut oka? Zapieczona bazylia, ja też zawsze taką uznaję. Nie do końca roztopiona mozzarella, nie jest rozlana, to przez szybki wypiek. Ta mozzarella jest lekko odgrzana, która troszeczkę się nadtopiła. Tak się robi pizza z Neapolu. Nie, ranty nie są przesadnie wysokie. Jeden może z dwa centymetry, Może trzy, co? Ale nie są wysokie, nie jest taki pufiasty wielki. Wypieczenie widzieliście? Co, wjeżdżamy. Jeszcze taka jedna ciekawostka, bo myślę, że w Polsce by to było w ogóle nie do pomyślenia. Gdyby ktoś tak robił, miałby grubą aferę. A tu pizzę przed upieczeniem polewa się nie oliwą z oliwek, tylko olejem słonecznikowym. Była z tego powodu kiedyś nawet afera we Włoszech, bo wiele lokali tak robi, zwłaszcza tutaj w Neapolu. Oni się tłumaczyli tym, że od zawsze tak robią, dlatego że oliwa z oliwek jest ciężka, jest pesante, a olej słonecznikowy, jak tłumaczył Włoch, jest leggerissimo. Jest olej słonecznikowy, jest leciuteńki, lepiej się komponuje na pizzy, lepiej się je. No siebie troszeczkę do niektórych pizz, jeżeli trzeba, dajemy oliwę z oliwek, nie dajemy oleju słonecznikowego. Jedziemy sobie, zaczniemy od margherity. Pizza oczywiście nie jest pokrojona, dlatego że każdy ma ją zjeść tak jak lubi. Albo wycinać, wycinać trójkąciki. Mach tutaj doznaje orgazmu jedzeniowego.
Sos pomidorowy tutaj, pomidory ogólnie tutaj we Włoszech to jest jakiś inny level. Nie do przebicia nigdzie.
Inny level, co?
Nie da się przejść w Polsce, nie da się.
Mięciuteńka. To jest, to jest w zasadzie konsystencja naleśnika wręcz.
To pływa wszystko.
Mhm. Mm. Jest soczysta, nawet na margaricie, jeżeli wykroimy kawałeczek, zostaje ten olej na talerzu. Jest ona soczysta, ale to jest pyszne. To jest naprawdę bardzo dobre.
Ale ogólnie to nie jest tak, że tłuszcz jakoś sprawia, że smak się bardziej ten utrzymuje, coś wchłania?
Tłuszcz, tłuszcz podbija smak, nie?
No właśnie.
Gdybyśmy tu nie dali tego oleju, ta pizza byłaby za sucha, nie byłaby sobą, nie, mia, nie miałaby tej duszy. Co można powiedzieć? No, bardzo dobre to jest, naprawdę, bardzo, bardzo dobra, mega oryginalna, mega charakterystyczna margarita. Myślę, że w Polsce robiąc taką margaritę, mielibyśmy trochę ciężko, bo nie stoi, bo mozzarella nieroztopiona, bo za tłusta, bo przypalona. <laughs> Widzicie, to są wszystkie te rzeczy, które właśnie nadają jej takiego charakteru, niepowtarzalności, co czyni ją prawdziwą margaritą neapolitańską. Druga z pizz, marinara. Przyznam się szczerze, że byłem w tym miejscu raz i próbowałem tylko marinary wtedy. Zakochałem się w tej pizzy dzięki temu właśnie dobremu pomidorku, który jest położony. Tutaj mamy na przykład też to, co zawsze u Ciebie, chłopaków w lokalu uczę, przykład tego, jak wykonać w miarę poprawnie tą marinarę, tak żeby była smaczna i wykonana zgodnie ze sztuką. Nie przebija na tej pizzy suche ciasto. Musi być dużo sosu, dużo oleju, oregano oczywiście i troszeczkę czosnek. Czosnku jest dosłownie, czosnek możemy policzyć, jest jeden, dwa, może trzy kawałeczki, trzy mini kawałeczki czosnku, które w procesie tego gotowania, kiedy jest ten olej, wszystko, dają ten taki aromat na całą pizzę. My u siebie dajemy co najmniej cały ząbek pokrojony. Tych plasterków czosnku jest osiem dziewięć. <laughs> Pamiętam, że dostałem raz, dostałem raz jedną gwiazdkę za to, że jest bieda, jeżeli chodzi o składniki. Ktoś zamówił marinarę, nie wiem czego oczekiwał, główki czosnku, mniejsza z tym. No i zobaczcie w ogóle, jak się serwuje pizzę. W taki sposób ją jemy tutaj. W ogóle dostajesz, jesz. A ciekawe, co by zrobili, gdybym powiedział, że pizza jest przypalona i że mi dali nieprzypaloną. Myślę, że wyrzuciliby mnie z lokalu, powiedzieli, że się nie znam i mam stąd iść.
Dużo ludzi w Polsce powiedziałoby, że jest Spalona, że jest źle zrobiona, że jest niepoprawna.
Ja myślę, że wiecie co, trochę tutaj we Włoszech traktują pizzę tak jak my traktujemy schabowego. Pizza nie musi być idealnie okrągła. Tak jak schabowy, nie musi być idealnie okrągły. Ma swój kształt, ma swoją panierkę. Schabowy też ma swój stopień wysmażenia, gdzie niegdzie bardziej się zarumieni, gdzie innym miejscu troszeczkę mniej. Już coraz mniej, ale myślę, że troszeczkę my zbyt ortodoksyjnie traktujemy pizzę. Trzymamy się zbyt sztywno często wielu jakichś zasad, potem przez to mamy czasami zły, zaburzony pryzmat patrzenia na nią. No co by tu powiedzieć o tej marynarze? No prawdziwa klasyka. Pizza bardzo uboga w składniki. W zasadzie trzy rzeczy. Sos pomidorowy, czosnek, oregano, olej cztery, ale niesamowicie nacechowana smakiem. W zasadzie nic tu więcej nie trzeba. Perfekcyjny pomidor, słodziutki, fajne oregano, też takie trochę inne niż to, co my stosujemy. Ciasto i nic tu więcej nie trzeba. Widać bardzo mocną temperaturę wypieku. Pizza się piecze bardzo szybko, bardzo dynamicznie. To jest dosłownie pięćdziesiąt sześćdziesiąt sekund, ona wychodzi gotowa. No i ostatni kandydat, który tutaj dzisiaj będziemy mieli okazję próbować, jeżeli chodzi o takie doświadczenia kulinarne, smakowe. Pizza Kozaka. W Polsce raczkująca, mało znana. Tutaj to jest prawdziwa klasyka. To w zasadzie też legendarna pizza, tak jak Margherita, tak jak Marinara. Też ma swoje miejsce, nie jest to żadna nowość. Ja przyznam się szczerze, że we Włoszech nigdy jeszcze jej nie jadłem. Jestem bardzo ciekawy, jak tutaj będzie smakowała. Tu jest w wersji z pecorino. Ja zazwyczaj, to co widziałem też w Polsce, w miejscach stosuje się grana padano tarty. Tutaj jest z pecorino romano. No i jak zjeść tą pizzę w zasadzie? Nie oczekuj, że ona będzie stała, nie bierzesz, zawijasz i właśnie w taki sposób, o. Ła. Jest genialna, ale chyba smakowo najmniej smakuje mi z tych wszystkich. Moim faworytem smakowym, jeżeli chodzi o ten lokal, na ten moment jest pizza marinara, potem margarita i kozaka.
Zacznę może od tego, że muszę spróbować marinary, bo jestem jakoś tak zawsze sceptycznie nastawiony do pizzy, która nie ma na sobie mozzarelli, tylko jest tak robiona, jak robiona jest marinara. Ale pierwsza rzecz, która jest najistotniejsza dla mnie i która bardzo mocno wyróżnia pizzę w Neapolu od pizzy w Polsce, jakość pomidorów. To czuć od razu. Wczoraj z Wojtkiem na mieście e, zamówiliśmy jakąś pizzę naprawdę przelotnie i totalnie randomowo. Wybraliśmy po prostu z ulicy pierwszą lepszą, która była otwarta. I tam też było czuć, że te pomidory są totalnie inne, więc no, no, no czuć tą jakość i czuć tą świeżość tego pomidora. Ale jeżeli chodzi o wykon samej pizzy neapolitańskiej, to muszę pochwalić Polaków, bo uważam, że my już mamy tak mocno zaciągniętą kulturę robienia pizzy i innych dań, że naprawdę potrafimy zrobić to na bardzo, ale to bardzo wysokim poziomie. A przykładem jest oczywiście wiadomo kto.
Zielona Górka!
Zielona Górka, widzowie.
No i tutaj jest duża zasługa, jeżeli chodzi o rozwój też w ogóle pizzy, kultury pizzy neapolitańskiej w Polsce, co szczególne też pozdrowienia i podziękowania, wyróżnienie dla trzech osób. Oczywiście Jędrzej Lewandowski, Zielona Górka, Wojciech Madyś i bardzo fajny człowiek, Karol Kuciński, który uczy też ludzi robić pizzy w laboratorium, tam robi takie konsultacje i treningi dla pizzy domowej. Mega fajny gość, zaobserwujcie go na Instagramie i na TikToku, bo serio ma dużo ciekawego do powiedzenia. Zielona Górka, wiadomo, klasa, tu nie ma o czym mówić. Wojciech Madyś też, wicemistrz świata. Mega pozdro dla całej trójki, robicie super robotę. Dzięki wam coraz częściej w Polsce jest coraz więcej takiej właśnie autentycznej, dobrej włoskiej pizzy. Piona od wuja.
Będąc tutaj, przychodząc ze znajomymi, naprawdę polecam zrobić tak jak my, wziąć wszystkie trzy pizze, podzielić się, popróbować. Każda ma coś innego do powiedzenia. Moim faworytem oczywiście jest marinara. W ogóle co do wystroju lokalu, masz wrażenie, jakby nic tu się nie zmieniło na przestrzeni kilkudziesięciu lat. Możesz się poczuć tak jak Neapolitańczyk, który trzydzieści czterdzieści lat temu przychodził tutaj na pizzę, jadł ją w tych warunkach, że w tych kafelkach. O prawdziwe muzeum pizzy, w której możesz zjeść pizzę. O, jest nasz patron Julia. Julia Roberts, która jadła tutaj pizzę. Od tego chyba momentu, kiedy wystąpiła tutaj w tym na filmie, kiedy jadła pizzę, nastąpiła taka eksplozja popularności tego miejsca. Mega boost. No i mega wykorzystali tą szansę, bo Da Michele to jest już marka globalna. Marka występująca chyba na wszystkich kontynentach, w wielu krajach na świecie. Otwierają swoje lokale, także poszli grubo.
W Neapolu zostawia się końcówki czy nie?
Często się zostawia, no. Tak jak rozmawiałem z Neapolitańczykami, jedzenie właśnie cornichone, czyli ranty pizzy, niektórzy mają tak, że zostawiają, że nie jedzą. Też tak jak w Polsce. Mnie to strasznie smakuje, że to takie mocniejsze wypieczenie. Ta pizza, jakby tu się łączy kilka...
Patrzcie to.
No, normalnie, stary.
Zjarane sama spalnica.
Temperatura pieczenia w piecu musi być tak potężna, bo to ciasto od razu od dołu staje się aż takie żółte wręcz, nie? Fakt, że też rozkręcają to w klasycznej mące, takiej żadnej krupczatki, kaszę manę, nic, tylko po prostu zwykłej mące. No i tak, to zjedliśmy już praktycznie wszystko. Pora na jakieś takie podsumowanie, myślę, tutaj tego, co dostaliśmy, jak to wygląda. Dzisiaj będziemy jeszcze w drugim lokalu, jeszcze starszym od tego. Jednym z takich w ogóle pierwszych serwujących. Cześć, ta temperatura wypieku zaś była tak duża. No, surowe ciasto mam, stary. Ale jaja. Kumasz to tu, o tutaj. Na środku, w ogóle przez to nadmiar sosu pomidorowego w pizzy kozaka, ciasto się w ogóle nie dopiekło, jest, jest surowe. Nie będę tego reklamował, bo się boję. <laughs> Więc to jest bardzo dobry dowód na to, że widzicie, nawet w Neapolu, w tak legendarnym, historycznym miejscu, które można powiedzieć stworzyło kulturę jedzenia pizzy na świecie, zdarzają im się takie rzeczy jak surowe ciasto na środku pizzy, kawałek surowego. Ono się po prostu tak ciągnęło. Nie będziemy robić mega afery, ale zobaczcie, że nawet takiemu obiektu zdarzają się takie rzeczy. Teraz zobaczcie, o co mi chodzi. Tutaj wszystko gra, ciasto jest ok. A tu, widzisz, można je skrobać. Samo ciasto jest surowe, niedopieczone. Ciasto, ta środkowa warstwa nie dopiekła się. Zjadłem dwa kawałki tego, mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. No, niemniej jednak wpadka, której się naprawdę nie spodziewaliśmy. Nawet złapaliśmy kawałek ciasta, o. I on się wręcz ciągnie jak surowa, jak surowa guma. Lokal działa od tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku, w tym miejscu, w którym jest tutaj tysiąc dziewięćset trzydziesty. Kupa lat, wiele historii, myślę, że miliony sprzedanych, zjedzonych pizz. Ogólnie nie sprawdziliśmy tego, ale lokal chyba zawsze serwował margaritę i marinarę. Nigdy w tym menu tutaj nie mogliśmy znaleźć nic innego, żadnego salami, żadnej szynki czy tego typu rzeczy. Prostota, smak, klasyka, jaką serwowano kiedyś, jest zachowana do dziś. Prawdziwa legenda, ale czy chciałbym tu kiedykolwiek wrócić, odwiedzając Neapol? Mam wrażenie, że jest tyle ciekawych, fajnych lokali, że Raczej ciężko by mnie namówić, żebym tutaj wrócił ponownie. To jest coś takiego, że warto tego spróbować, ale nie urzeka to na tyle, żeby za tym tęsknić czy tu wracać. Pora na podsumowanie pierwszego lokalu teraz tutaj. W zasadzie nasza, pie- nie, druga pizza, którą jedliśmy, ale pierwsze takie nasze wyjście pizzowe w Neapolu.
Jakbym ja miał powiedzieć na ten temat coś, to dobra pizza, bardzo dobra, ale już na tyle dobrą pizzę jadłem i próbowałem w Polsce w różnych miejscach, że nie jest to coś, co by mnie tak mega zaskoczyło, że to jest coś innego. My potrafimy dowieść jedzenie, które nawet nie jest nasze, regionalne, do takiego poziomu, który jest stricte w tym regionie i to udowadniają przeróżne pizzerie w kraju, ale jakość pomidorów to jest tak. coś, czego nie czułem w kraju u nas.
Ja bym to podsumował bardzo krótko. Przyjdźcie tutaj nakarmić swoją ciekawość i takie kulinarne doświadczenie, żeby sobie skolekcjonować i zebrać. A jeżeli chodzi o najedzenie się smakowe, tego typu rzeczy, warto poszukać lepszego lokalu.
Pizza słaba jak na standardy polskie.
Jedynie co to te pomidory jakby się różniły.
Jakby na tej pizzy był kwaśny sos pomidorowy, niedobre pelati, to by było naprawdę, to było trzy na dziesięć maksymalnie. Dużo rzeczy tu zawiodło. Pizze były trochę poprzypalane.
No ogólnie to ciasto, to ciasto było, to ciasto było średnie, było przypalone, bo jakby było widać, że było zjarane i było czuć tą spaleniznę i tak naprawdę tylko robotę robiły te pomidory. Jakby smakowo tylko te pomidory robiły jakąkolwiek różnicę.
O parmigiano, ui, ciao, ciao, ciao. Ui, o bella ciao, bella ciao, bella ciao.
Druga bardzo stara pizzeria, ponad trzysta lat. Zobaczcie, w ogóle tu jest napisane. Najstarsza pizzeria w Neapolu, która jeszcze funkcjonuje. Która jeszcze jest aktywna. Ponad trzysta lat tradycji, to się w głowie w ogóle nie mieści. tysiąc siedemset, tysiąc siedemset trzydziesty ósmy rok, stare czasy, nie wiem co się w Polsce <laughs> wtedy działo, nie, nie bardzo uważałem na lekcji historii. Z tego co słyszałem, co wcześniej się orientowałem, mają do wyboru tylko dwie pizze w menu. Także spróbujemy sobie obie, sprawdzimy to dla Was, jak to smakuje, jak to wygląda w porównaniu do Da Michele. nine February jest Internazionale Giorno della Pizza, Giorno del Mondo.
I wanna I wanna know when you test what do you think about uh, this pizza.
Of course, of course, of course.
Okay.
Thank you. No.
Enjoy your meal.
Mocne, mocne, że gość, który robi w tej pizzerii, pyta się ciebie, żebyś dał opinię stary.
Thank you. Tak jak widzimy, w ogóle to mnie urzekło w tym mieście. Gdzie nie weszliśmy, jest taka akcja, że nawet jakby nie pytaliśmy, czy możemy nagrywać. Coś po prostu sobie zaczęliśmy ogrywać lokal, pizzę. On mówi, ej, chodźcie na kuchnię, zobaczycie jak to robimy, jak to jest przyrządzone. Jak widzą kamerę, reagują mega sympatycznie, co <laughs> nie do końca jak wiemy, jeździmy po Polsce, nie do końca funkcjonuje to tak w Polsce. Ale może to jest dlatego, że często patrzymy na pizzę krytycznym okiem i nie każdy robi ją tak dobrze, jak robi ją się w Neapolu. Może to o to chodzi.
Poprosiliśmy kelnerkę o dwie najbardziej charakterystyczne pizze dla tego miejsca, które chcieliby polecić. Pizze oryginalne, pizze ciekawe, pizze jakby utożsamiające się z tym miejscem. Polecili nam pierwszą, jedną z pierwszych pizz, jaką robiono na świecie, Mastro Nicola, i drugą zaproponowaną przez nich, to jest Margherita, to jest pizza S T, S T G. Sos pomidorów San Marzano, mozzarella di bufala, grana padano, oliwa i bazylia. Prezentuje się jak z obrazka. Tego typu pizze, takie pizze dziesięć, dwanaście, czternaście lat temu, jak jeszcze doszkalałem się, uczyłem, praktykowałem, oglądałem tylko na zdjęciach Google, wtedy marzyłem o spróbowaniu czegoś takiego. Teraz jesteśmy tutaj, będziemy próbowali pizzę przypominającą wyglądem, formą, ciastem, zapieczeniem. Do tej pory podobną do tej spotkaliśmy jedynie u Jędrzeja w Zielonej Górce. Tą kompozycję bez ricotty tylko też jedliśmy tylko u Jędrzeja. Także Jędrzej dba bardzo o kulturę neapolitańską, o tradycję, o pizzę. Zaczniemy sobie może od tej. Tam, tam jestem bardzo zainteresowany. Dużo pieprzu, twardy ser, podejrzewam, że grana padano, ricotta i smalec. No i zobaczcie, jesteśmy w miejscu, które w temacie pizzy ma do powiedzenia najwięcej. Pierwsza pizzeria na świecie, prawie trzysta lat tradycji i zobaczcie na ten brzeg. Skoro oni wydają tak pizzę, robią w ten sposób, wiedząc, że my to będziemy nagrywali i puszczali w świat, chyba oznacza, że, że to na pewno oznacza, że wszystko jest w porządku. Jakby następnym razem, kiedy przyjdziecie do swojej lokalnej pizzerii, dostaniecie gdzieś część
You see, the, you see this one is the big one. It's like a carrettiera.
A rotto di carretto.
Ruota di carro.
Oh yeah. It's the same dough but bigger.
It's the same but too bigger.
Ja myślałem, że on nam chce dać, a on przyszedł tylko pokazać. <laughs> Trochę głupio mi teraz. <laughs> Co oznacza, że czasami przy takiej pracy, przy takiej temperaturze to jest normalne, że będzie gdzieś nieco bardziej, za-, nieco bardziej przyrumienione, czy też lekko nadpalone ciasto. Dlatego powtarzam jeszcze raz, to jest, to jest jak ze schabowym. To jest pizza. Pizza po prostu, wiesz, masz wziąć i zjeść, nie wymyślać. Jeżeli chcesz zjeść pizzę, która będzie idealnie jak plaster miodu, musisz iść do Pizza Hut. <laughs> Kurde, czuję, czuję ekscytację. To jest najstarsza pizzeria na świecie. To jest coś, jakbyś poszedł do muzeum samochodów i przejechał się pierwszym Fordem, stary.
Ja też miałem tak dziwne wrażenie, jak nagrywałem.
Mm. Zupełnie inna, absolutnie zupełnie inna niż wszystko, co do tej pory próbowaliśmy. Ciasto przede wszystkim. Ciasto jest bardziej zbite, jest takie bardziej chlebowe. Pająk też wyhaczył to, jak było rozkręcane to ciasto, że ono nie było takie, uderzał je bardzo mocno w ogóle, bił je.
Tak. On robił slap and folda, ale potem je tak strasznie klepał.
Bił je, a ono nie pękało, że ma bardzo ściągliwe i to czuć w smaku, że to jest, inaczej zupełnie smakuje. Taka szczera opinia na temat tego produktu, to generalnie strasznie siedzi mi ta kompozycja. Jest tu słone, jest tu pieprz, czuć taki aromat właśnie tego tłuszczu wieprzowego. Ale co do samego ciasta, w zasadzie wiesz co? Nie wiem, co mam powiedzieć, bo czuję się, jakbym odkrył zupełnie pizzę na nowo. To ciasto, ciasto jest jakieś takie inne, takie... Mm, takie właśnie chlebowe. Nie wiem, jak to ocenić nawet, bo jestem mega, mega zaskoczony, wiesz? Przychodząc tutaj, jeżeli miałbym odczuć moje zadowolenie z wizyty Da Michela tutaj, to to jest zdecydowanie lepiej. Ta pizza jest w ogóle inaczej. Nie jest produktem masowym pod turystę, jest czymś fajnie wypieszczonym. No, spróbujmy sobie tej drugiej jeszcze, drugiej wariacji. Mam wrażenie, że to ciasto sprawia strukturę takiego chlebowego, przez to, że dojrzewa w troszeczkę innych warunkach niż do tych, do których my jesteśmy zazwyczaj przyzwyczajeni. Jest ono ciastem świeższym. Nie ma aż tak długiego okresu dojrzewania i wyrastania. Oj, tutaj zobacz na przykład, no nie? Tu jest mocno, tu jest grubo, to w Polsce to by było do zwrotu jako absolutnie pizza spalona, której my nie chcemy, której widzowie nie chcieli, której na pewno wielu widzów nie chciałoby jeść. To nie będziemy z nimi absolutnie dyskutowali. Na, jemy te, zjemy tak, jak nam podadzą. Wiesz, co jest dziwne? Serio, jedząc to, gryząc to, w ogóle nie ma czegoś takiego, jakbyśmy czuli przypalenie. To jest bardzo zaskakujące. Normalnie, jeżeli widzisz coś takiego, czarne ciasto od dołu, masz wrażenie, że będzie gorzkie, spalone, niedobre. Tutaj jesz.
No wziął normalnie karton od pizzy, wrzucił do środka na drewno i mówi, że poczekaj chwilę. I mówi, że pizza potrzebuje dużo ognia.
Hmm.
Ja mówię, że szczególnie neapolitańska. Mówi dokładnie.
Tutaj ma się wrażenie, tak jakby ten element lekkiego, czy też mocnego przypalenia, czy nadpalenia produktu pizzy był wręcz celowy. Ja mam coś takiego, że ja na przykład, ja bałem się tego ugryźć, ale nie czuję absolutnie przypalenia, czuję tu genialnego pomidora. Mm. Ej, genialny smak słodziutkiego, dobrego, prawdziwego takiego pomidora. To jest naprawdę wow. Czegoś takiego w Polsce bardzo rzadko doświadczamy. Jest dla mnie też ciekawych opinii chłopaków.
<laughs> Nie mam siły nawet na tą pizzę.
Mówią, że nie mają siły już dzisiaj jeść.
Oni słyszą, ja to mówię, oni to słyszą.
Ogólnie wystąpił taki już element u nas jak szpicowe przejedzenie. Stary, będąc tutaj nagrywając, jesteśmy już trzeci dzień. Nie wiem, ile dań zjedliśmy, już nawet nie liczę tego, ile pizz, ale od groma. Ta pizza jest na swój unikalny rodzaj dziełem sztuki. To, jak ono wygląda, jak ładnie się prezentuje, stopień nadtopienia mozzarelli, stopień zrobienia, wytopienia, dania tych, tych wszystkich rzeczy.
Tu nie ma żadnego przypadkowego elementu. To są ludzie, którzy zajmują się tym całe życie, poświęcili się dla tego, kochają to.
trzysta lat przecież to robią.
trzysta lat tradycji, ktoś widać czuwa nad tym, trzyma pieczę. Pizzeria odwiedzona przez samego Gordona Ramsaya, także samo w sobie to już jest ciekawym, dobrym, dużym wyróżnieniem. Jak widać, jak widać na przebitce, właściciel był bardzo szczęśliwy z tego powodu.
O, żeś klopsa wziął.
O, klopsa żeś wziął, człowieku.
No, Wojtas, ty jesteś...
Tak się, tak się złożyło, widzowie. To nie było specjalnie. Na pewno, naprawdę.
Jedna dosyć dziwna rzecz i dosyć często spotykaliśmy się z tym, dla Michała było podobnie też, że nie gra tu żadna muzyka, nie ma tu żadnego radia, żadnego disco włoskiego czy międzynarodowego, amerykańskiego popu, nie, nieważne. Siedzimy w absolutnej ciszy, jedyne co słychać to dźwięk ludzi pracujących na kuchni i chodzące lodówki. U góry na sali było tak samo. Dla mnie to jest trochę, trochę nie, trochę bym się dziwnie czuł w Polsce, będąc w lokalu, gdybyśmy mieli osiem stolików na przykład, każdy byłyby zajęty i siedzielibyśmy w takim swoim gwarze. Ja bym się czuł dosyć dziwnie, gdybym na przykład był tutaj z żoną na pizzy, obok siedzą też dwie jakieś pary i tak sobie siedzimy, gadamy, słuchamy się nawzajem. <laughs> Trochę to nie po naszemu chyba. This was absolutely amazing. I, to be honest, I prefer this one. You feel salty, you feel pepper, you feel a lot of...
Pepper, uh, ricotta cheese, and uh, something like that.
Yes. And this, this is this, um, no, grassy, grassy from the pork. What's, in your opinion, what's the most important thing in a pizza? Like
It's important is everything.
everything.
It's
Sorry for not eating everything, but today we are full. We visited three pizzerias. I ate pizza fritta, pizza al metro assaggiato.
You see, you see.
Okay, okay, I understand. I understand.
I'm full, I'm full.
I, you're full, you're full.
But we, yeah, I'm full, but we have very short time.
Oh.
But for me, it's a very important you test the dough and you see uh, it's very nice for you.
Yes. We saw also he is very, very big fan of pizza, very big, and he also said the same. He, he saw when the pizzaiolo fatto questo stesura napoletana, he saw, he told me this dough is different because he saw how he was worked with
Okay?
How you were, yeah.
this, yes?
Yeah, yeah, yeah.
I saw the claps and I was like, mm.
For this, I uh, I said you is uh, very different when you uh, work the pizza. Uh, it's not same. Where you, wherever you go, it's not same.
Na to, jak ci smakuje pizza, wpływa wiele rzeczy. Oczywiście produkty, ciasto, jak jest upieczona, ale też klimat i ludzie. Tutaj po raz kolejny zostaliśmy mega dobrze, fajnie ugoszczeni. Zatroszczyli się o nas, wykazali inicjatywę, opowiedzieli nam troszeczkę o pewnych aspektach, ciekawostkach dotyczących pizzy. Jeżeli miałbym porównać te dwa lokale, w których byliśmy, czyli Da Michele i ten, jeżeli w ogóle można porównywać cokolwiek, a jeżeli mógłbym sobie pozwolić na małe porównanie, to jednak gdybym chciał przetestować lokal z jednych z tych serwujących starszą pizzę w Neapolu, ja osobiście wróciłbym tutaj i to miejsce wam polecę bardziej. Da Michele uważam, że jest troszeczkę przereklamowane. Smak, jakość, wypieszczenie, tutaj na duży plus. Myślę, że Da Michele przez ten wielki rozwój i ekspansję zgubił To, co dostaliśmy tutaj, czyli taką duszę lokalu, ludzi z pasją, którzy pracują tu od lat, którzy chcą się tobą zaopiekować, dobrze cię ugościć, opowiedzieć, dbają o swoją kulturę, dziedzictwo tego lokalu, są z tego dumni, pielęgnują to i tego tutaj doświadczyliśmy. Za te dwie pizze i cztery Coca-Cole zapłaciliśmy trzydzieści sześć euro. Wspólnie wszyscy stwierdziliśmy, że było to znacznie lepsze doświadczenie kulinarne, smakowe i duchowe, aniżeli w Da Michele.